Żywy Content, czyli copywriting i content marketing dla przedsiębiorców. Moi drodzy, witam Was serdecznie, 25. odcinek podcastu Żywy Content, a dzisiaj porozmawiamy o czymś, co w mojej opinii jest niezwykle ważne, a konkretnie kilka słów o tym, jak budować zaufanie do marki działaniami kontentowymi, na co zwrócić uwagę, tworząc, publikując nowy content, co pozwoli zbudować fajną, zaangażowaną społeczność, a docelowo wpłynie na zwiększenie sprzedaży, zwiększenie lojalności klienta, czyli pozwoli zadbać o wysoką retencję, wysokie utrzymanie klientów. To są proste zasady, o których po prostu trzeba pamiętać. Nic poza tym, więc jeżeli tworzycie, jeśli promujecie czy publikujecie nowy content, miejcie zawsze z tyłu głowy te kilka zasad, a naprawdę nie będziecie mieć żadnego problemu z tym, aby zbudować, oczywiście chwilę to potrwa, zaufanie klientów do waszej marki. Więc przede wszystkim, o ile to możliwe, a zgaduję, że w większości przypadków właśnie tak jest, poruszamy się w obszarze, w którym jesteśmy ekspertem. Możemy wówczas bazować na naszej wiedzy, na naszym doświadczeniu. Mamy pewność, że to, o czym mówimy, to, o czym piszemy, jest wiarygodne, jest sprawdzone, jest poparte faktami. Nie musimy korzystać z zewnętrznych źródeł, bo chociaż nie ma w tym absolutnie nic złego, to zawsze jest to obarczone nieco większym ryzykiem, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy internet jest po prostu zalany rzeką śmieciowego kontentu, mówiąc wprost. Więc jeśli możemy, trzymamy się tej dziedziny, w której jesteśmy ekspertami. Prawda jest też taka, że klienci nie chcą od nas niczego innego. Jeśli, dajmy na to, jesteśmy firmą, która zajmuje się produkcją butów, nasz potencjalny klient nie chce, abyśmy pisali o produkcji zegarków. Jeżeli będzie chciał poczytać o produkcji zegarków, uwaga, skieruje się do firmy, która taką produkcją się zajmuje. Także ze spokojem działamy na tej naszej płaszczyźnie. Druga sprawa. Ja już o tym mówiłem, nigdy nie pożyczamy materiałów. Mówiąc o pożyczaniu, mam oczywiście na myśli zwykłą kradzież, więc teksty, zdjęcia, grafiki nie pożyczamy, zawsze produkujemy własny content. Po pierwsze, kwestia złamania praw autorskich, czyli tak naprawdę zwykłe przestępstwo. Druga sprawa, w dzisiejszych czasach bardzo, ale to bardzo łatwo można sprawdzić, czy przypadkiem ktoś inny nie jest autorem danej publikacji, kiedy ona była publikowana, kto jest jej prawdziwym autorem, gdzie można ją znaleźć. To są 2-3 minuty działania w sieci i mamy pełnię informacji na temat tego kontentu. Dlatego zawsze produkujemy nasz własny content. Jeżeli udostępniamy jakieś materiały, albo tworząc, dajmy na to artykuł, korzystaliśmy ze źródeł, zawsze podajemy źródła. Jesteśmy transparentni w tym, co robimy.
Dzięki temu możecie też pokazać, że tworząc wasz content korzystacie ze sprawdzonych źródeł. Wzrasta wasza wiarygodność i od początku do końca pokazujecie waszym klientom po prostu, że gracie uczciwie. To naprawdę nic trudnego podać kilka źródeł, więc sugeruję, żebyście zawsze to robili. Kolejna sprawa, być może dla niektórych kontrowersyjna, unikamy pseudonauki, teorii spiskowych, ogólnie rzecz ujmując założeń opartych na niczym. A nie korzystamy też z dorobku autorów skompromitowanych, korzystamy wyłącznie z informacji popartych naukowymi dowodami. Nawet jeżeli prywatnie jesteście miłośnikami teorii spiskowych, to sugeruję, żebyście zostawili to właśnie w tej sferze prywatnej. Jeśli chodzi o sferę zawodową, bazujmy na tym, co udało się ustalić naukowcom. Prosta sprawa. Ostatnia rzecz, staramy się być regularni w tym, co robimy. Jeśli coś zapowiadamy, dotrzymujemy słowa, a jeżeli z jakichś przyczyn jest to niemożliwe, bo wszystko może się zdarzyć, no życie, informujemy o tym z odpowiednim wyprzedzeniem. Takie działania kontentowe pomogą Wam w budowie zaufania do marki. Oczywiście w parze z tym musi iść wysokiej jakości content, muszą iść wysokiej jakości produkty czy usługi, które, no mówiąc wprost, robią to, co robić mają. Jeżeli będziecie tak działać, idę o zakład, że w stosunkowo krótkim czasie zgromadzicie wokół firmy zaangażowanych użytkowników i docelowo na pewno przełoży się to na zwiększenie sprzedaży. To jest naturalny proces, on zawsze trwa, to też nie jest tak, że 2-3 tygodnie i po sprawie, on zawsze trwa, natomiast jeżeli przyłożycie się do tego i jeżeli zastosujecie się do tych zasad, to gwarantuję, że potrwa dużo krócej niż gdybyście działali inaczej. Trzymam za Was kciuki, tymczasem życzę naprawdę fajnego, produktywnego tygodnia. My słyszymy się w przyszłym tygodniu, w przyszły wtorek. Dzięki za odsłuch, cześć!